Swadźba. Łostuda przi Godach.
No, tōż mōmy już połowa tego latośnego fajrowaniŏ. Gody ślecieli choby fto ze bicyska strzelōł i terŏzki ino musimy jeszcze strzimać Sylwestra do kupy ze Nowym Rokiym. Ale nojprzōdzi chciołbych sam deczko porozprawiać ô istym przi Godach zwyku, ô swadach i spiyrkach wele stoła. Wszyjske znōmy i wŏżymy se te nasze świōnteczne tradycyje. Chocia tak po prŏwdzie nasze prziwyki to niy tela pasterka, godne ôryndzie papieske abo prezydyncke, wiela familijne spiyrki i słepanie gorzoły. Zwykowo już familijne haje i krach kożdy rok wyprasknōm zawde kajsi kole Narodzyniŏ Pańskigo, kole Godōw. Idzie to możno poskłŏdać tym tuplym tak. We takij strzydnij, przeciyntnyj familiji piyrszŏ szokulada je ci wećkanŏ kajsik ô pōł 10 z rańca we piyrszy dziyń Godōw. A już tak ćwierć na 11 napoczynŏ sie piyrszŏ familijnŏ breweryjŏ i ôstuda. Zatym kajsik ô 11 napoczynōmy wrzeszczeć na dziecka, a trzi ćwierci na 12, i niy je ci to na isto cufal, szlukōmy piyrszego sznapsa. Wilijnŏ orgijŏ ôtwiyraniŏ pakietōw, gyszynkōw, słepaniŏ zektu z aplizynowym zoftym, taki ci przikludzōny ôd Englynderōw moderny zwyk u naszych roztōmajtych zawranych klugszajsrōw i angiberōw Polŏkōw, to jeszcze je ci na isto blank ajnfachowe. Dziepiyro kajś po pastyrce, a możno tyż wmiesto pastyrki, bestyjske, ôbłyndne cićkanie wszelijakij zorty maszkytōw, słepanie gorzoły to je psińco ku ôsobliwym szturmowaniōm i breweryjōm, jake sie wyczyniajōm we świetle, blyndowaniu kōminka, wtore skutnie burdajōm launa i sztimung tego, taki ci przeca mioł być, nojszczyśniyjszego dnioszka w roku. Przeca świynto, fajer to niy lecy jaki ajnfachowy dziyń, ale cusztand naszego filipa, naszego pōmyślōnku. Je ci to bina, na wtoryj ôdgrŏwōmy marzynia ô szumności i galantności. Jedzinŏ wteda zgłoba polegŏ ci na tym, iże kożdy ze familiantōw funguje podug włŏsnego dryjbucha, podug włŏsnego scenariusza, a dyć tōż efekt przipōminŏ barzij kōnsztiki Harolda Pintera abo Ayckbourna, niźli bŏjki Andersena. Głōwnŏ babskŏ rola ôdgrŏwŏ pani dōmu, znaczy sie mamulka, wtorŏ ci wiela tydni strŏwiyła na rychtowaniu. Ôgrōmnuckōm ciynżobōm stworzyła nōm scyneryjŏ poskłŏdanŏ ze herskich świyczek i inkszych gyszmektnych sztafirōw. Cołkŏ tyż chałpa ugarnirowanŏ i wszyjsko ci wyglōndŏ tak szykowniście, iże blank dych zapiyrŏ w dudach. Aże ino do czasu, kej ze szlafcimra na wiyrchu ze srogim larmym wykulŏ sie cołkŏ familijŏ, kerŏ na szlag zagarusi słody papiōrōma ze gyszynkōw, a za tym jeszcze ôdmōwi wysztiglowaniŏ sie dzisiej we niywygodne niedzielne przyôbleczyni. Za zeszłego wieczora ôjciec niy społ do niyskora, bo pakowoł gyszynki, wtore kupowoł we panice na ôstatni driker. Terŏzki je ci już ô krok ôd wybuchu wściekłości, a cołkŏ sytuacyjŏ pogorszŏ jeszcze i to, iże latoś uzdoł ci ôn, co sōm narychtuje świōnteczny ôbiŏd. Skuli tego Roberta Makłowicza, Pascala abo tego Okrasy, wtorzy przekōnali ci go, co to za piyrsze je festelnie chopske, a za druge blank ajnfach i letke. Kole połednia we kuchyni włŏdŏ kulinarny rojmōng, fōnki, szmaty, aparaty, a ôjciec, wtory pierōnuje jak szwiec i wrzeszczy na dziecka, coby ôdłożyli ta diŏseckŏ kōmputrowŏ gracka i ôstrugali kartofle. Doskwierne i ôstudne dzieciory ryzykujōm, iże utopiōm sie we fasce ze wodōm, wtorŏ styrcy wele chałupy. Cwilingry, bo i take sie po niykerych familijach nojdōm, wstali już ô 4 na rozwidnioku, wećkali za tela szokuladek, kōnfektōw i dostali takigo szwōngu, iże pedzieć, co majōm te moderne ôstatnio sam i u nŏs ADHD. No, sōm postrzelōne jak sto diŏskōw. Wiynkszość przedpołednia śleciała na ôcaubrowaniu sie gyszynkōma, na wtore Dzieciōntko, co sam fanzola Dzieciōntko, fater musioł wybulić cołki swōj gehalt. Terŏzki dziecka wrzeszczōm na sia wziajym, popsowali jakoś gracka i we cołkości sōm sprzykne i niy do wydzierżyniŏ jak mało kedy. Bez tyn czas starziki sōm śmiertelnie zlynkniōne takim, wiycie, niyôkiełznanym materializmym współczesnych modziokōw, wtore blank ci sie niy radujōm na widok pakslika ze radiokym do poskłŏdaniŏ ze tajlōw abo fligerka w tajlach tyż do posklejbowaniŏ. Ōma głośno wiluje, ancajguje ôjcōw, na tyn czas kej starzik, naprany w cilupy przed ôbiednim dżinym ze tōnikym, napoczynŏ nynać i herceć letka szpasownie, co wywoływŏ wajanie i norzyczki cołkij familiji, iże niy blank i do ôstatka ci słychać gŏdka i muzyka tych ci powtōrkōw starych filmōw, kerych bez 600 godzin narychtowała na Gody naszŏ misyjnŏ i fest nawiedzōnŏ telewizyjŏ. Kej tyn świōnteczny miszōng ô srogij sile ścierpnie wre, dociepmy do niego jeszcze spyśniałych świekrōw, wtorzy wkarujōm na zicher do nŏs ze byzuchym i niy majōm anōngu ô reglach we naszyj chałpie. Ô, jak to mōndroki tuplikujōm, prawach obowiązujących w naszym domu. Zaziyrajōm krzywo, świdrzōm, kej kolejny frup wyskakuje ze flaszki i słowiōm dufne uważowanie, iże ci te godne gyszynki godzi sie ôtwiyrać blank na ôdwieczerz po wieczerzy. No i je jeszcze ku tymu pies, wtory ściōngnōł ze stoła pakiet kōnfektōw ze likrym, a ja, do kupy ze tisztuchym, a terŏzki wlece po zegrōdku po złotka ze szokulady i lamety Modziŏki bez tyn czas szlajōm ci sie we doskwierny sztrich wszandy, kaj ino kukniesz, i belōntajōm palicōma we rytmus muzyki ze iPodōw. A no ale, iże jednakowoż czōnkowie wiynkszości familije już tak kole 7 na ôdwieczerz ôznojmiajōm Waffenruhe, zawieszynie broni i napoczynajōm grać we lecyjake gry, koblujōm, to te starszyjsze, abo prziflostrujōm ci sie wrōz do kōmputrōw, coby przetrŏwić te pŏra godzin, jake ôstali do śniku. No i możno kole pōł 12 lygajōm do prykoli i tak ci tyn nojgryfniyjszy dnioszek we pōnbōczkowym kalyndŏrzu dokuloł sie ku ôstatkowi. A po nim nastŏwŏ drugi, abo trzeci i sztwŏrty, jak latoś Dziyń Godōw, kej już wszyjske sōm tak usiotane i fest ôklapniōne, ku tymu majōm taki ôszkliwy kacnjamer, iże już niczego ôd życiŏ niy mogōm sie spodziŏć. Jedinōm nadgrodōm bydzie dziyń przetrŏwiōny na błogim zgnilstwie. I ludzie, coby dociōngnōńć jakosik do Wielkanocy. Ojgyn z Pniokōw.